Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Byłam na przepięknym spacerze po naszym mieście, po parku. Chciałam Wam tam nagrać krótką informację, ale ze względu na to, że to był spacer mieszany, na cztery łapy również, więc zostałam wyszarpana po całym parku i tak naprawdę nic nie nagrałam, nie zdążyłam nic powiedzieć. Psy mnie obszczekały, no i tak się skończyło, więc znalazłam sobie teraz jakieś stabilne miejsce i tak właściwie to sobie pomyślałam, dobrze by było, żebyście się skupili na tym, co będę do Was mówiła, a nie to, co będziecie widzieli, <laughs> więc patrzę tutaj, znalazłam sobie jakieś miejsce i patrzę tutaj w niebo. Przepiękne niebo jesienne, błękitne i drzewa, które zmieniają kolory, brzozy, sosny, też jest pięknie. Dzień dobry, Zawiercie. A zacznę od takiego znanego cytatu z Kubusia Puchatka. Puchatku? Tak, prosiaczku? Nic, tylko chciałem się upewnić, czy jesteś. Jesteście tam? A nagrywam dzisiaj taką krótką informację, bo pytacie, o co chodzi z tymi kamykami. No tak, malowanych kamyków pojawia się coraz więcej. Znajdujecie je w różnych miejscach i zastanawiacie się, co z nimi zrobić. Są kamyki z kodami miasta i wtedy miło by było, gdyby twórca takiego kamyka mógł śledzić jego podróż. Są strony na Facebooku, na pewno już nieraz widzieliście kamyczkowe love czy kamyczki hashtag, gdzie ludzie wrzucają zdjęcie kamyka i piszą kod miasta i wtedy można go odnaleźć. To jest taka fajna zabawa, ale ja dzisiaj nie, nie o, może o kamykach w dalszym ciągu, no przede wszystkim o kamykach w dalszym ciągu, tylko teraz tak troszeczkę inaczej. Chcę Wam opowiedzieć o takiej innej opcji tej zabawy, która jest zupełnie, zupełną nowością i mało kto może jeszcze o niej wie. Zabawa jest bardzo ciekawa i tak naprawdę ze świata wirtualnego wkraczamy do rzeczywistości. Jest taka aplikacja, trzeba ją sobie ściągnąć na telefon. Nie wiem, czy ja dobrze to wypowiem, Stone Hiding, co oznacza chyba ukryte kamienie. Każdy namalowany kamyk dostaje swój sześciocyfrowy kod, czyli jest tak jakby zarejestrowany. Trzeba go namalować na odwrocie, ten kod, żeby nie był widoczny na głównej stronie, jak będziecie robić mu zdjęcie.
Umieszczacie kamyk w miejscu niewidocznym, ukrytym, bo znajdą go tylko osoby z tą aplikacją, gdyż jest mapa i wyświetla się jego lokalizacja. Dodatkowo opisujemy miejsce, gdzie leży i robimy zdjęcie tego miejsca. Ja tak pokrótce, bo instrukcja jest na aplikacji szczegółowo, ale zabawa jest przednia i wciągająca. Nie trzeba mieć talentu, jakichś specjalnych zdolności, żeby coś narysować czy namalować, bo to nie ma znaczenia, nie o to tutaj chodzi. Bawicie się pięknie, sprawiając komuś radość znalezienia, a i wy też coś znajdujecie. Kamyki podróżują po całym świecie. Wchodząc na mapkę, ujrzycie ich podróż nawet w odległych krajach. Oczywiście zabawa jest darmowa, ale są też opcje premium, premium, jeśli ktoś ma ochotę. No ja na tym etapie nie, nie zachęcam. Spróbujcie się bawić, niech was to wciągnie, a potem można dalej o czymś pomyśleć, ale niekoniecznie. Zachęcam do zabawy, nic nie kosztuje. A bawicie się lub nie, to od was zależy. Tak myślę sobie, że jest to jeszcze o tyle ciekawe, że również poznajecie nasze miasto lepiej i jest motywacja wyjścia na spacer. Możecie swoje zdobycze wrzucić tutaj na tą stronę, chwalić się, co upo- upolowaliście. A ja jeszcze wam tak powiem, czy wiecie, że malowanie i rysowanie polepsza naszą pamięć? Naukowcy tłumaczą to tym, że podczas rysowania i również innych takich działań plastycznych pobudzamy do pracy naszą prawą półkulę mózgu, a współpraca obu półkul w znaczącym stopniu poprawia nasze zapamiętywanie. Oprócz tego, że robimy komuś fajną frajdę i przyjemność i my spacerujemy, to kurczę, jeszcze pracujemy nad swoją pamięcią. Zachęcam, zachęcam, zachęcam. Dajcie znać, czy ktoś tutaj u nas w mieście e, rozkłada kamyki, ale wiem, że rozkładacie, ale rozkładacie z tym e, tak ogólnie widoczne, a mnie teraz chodzi o, o te ukryte kamyki. Gdybyście e, pochodzili, pospacerowali po naszym mieście, to pojęcia nawet nie macie, ile już takich kamyków w różnych dziwnych miejscach jest ukrytych. No kochani, miłego dnia Wam życzę. Miałam spacerować i to nagrywać, ale no niestety, tak jestem wyczerpana we wszystkie kierunki świata, że po prostu jest to nierealne. Znowu szarpanie. Ktoś idzie.